Nie ma zimowych odpoczynków w życiorysie budowlanych. Mróz nie mróz, na trzy zmiany buduje się w centrum Warszawy mieszkania. Nadrabia się zeszłoroczne opóźnienia. Budownictwu mieszkaniowemu poświęcało się zbyt mało należnej uwagi. Brakowało pieniędzy, materiałów budowlanych i dobrej organizacji. Również postęp techniczny był zbyt wolny. Wiedzą o tym setki tysięcy czekających na własny kąt. Osiedle za Żelazną Bramą zamyka inwestycje mieszkaniowe w śródmieściu stolicy. Rozmach budownictwa mieszkaniowego jest w nowych planach większy. Na przykład w Warszawie będzie się budowało 2 razy więcej mieszkań niż obecnie. Skróci się czas męczącego kandydowania w spółdzielniach. Stosowanie prefabrykatów oraz fabryki domów pomogą wykonać te trudne zadania. Budowniczowie Warszawy nauczyli się już posługiwać nowoczesną techniką. Udało im się również poprawić jakość mieszkań.